Witam, cześć, siemanko, zapraszam na konkurs, jest to film konkursowy, świąteczny konkurs dla Was na prace artystyczne, na prace plastyczne. Ja praktycznie co roku taki konkurs organizuję, no i w tym roku jest tak samo. Pozwólcie, że będę sobie korzystał ściągi, abym o niczym nie zapomniał. To Wam się wyświetlają prace konkursowe z lat poprzednich. Ogólnie prace są na kartkach papieru, na drewnie, metalu, forma dowolna. Temat to ryby, wędkarstwo, hodowla ryb, łowiska, cała ta otoczka. Konkurs trwa od trzynastego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli do końca tego roku. Na początku nowego roku będzie film z wynikami konkursu. Więc jest kilka tych dni, kilkanaście dni na wysłanie przesyłki, paczki konkursowej. To tak, wpierw zaczniemy od nagród, bo to jest najważniejsze. Każdy, kto weźmie udział, dostanie kod rabatowy minus trzydzieści pięć procent, jednorazowy kod rabatowy na zakupy u nas na sklepie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, plus jakiś gratis z nowości w tych zakupach. Dalej, pierwsze trzydzieści miejsc otrzymuje darmową dobę u mnie na łowisku wraz z dwoma osobami towarzyszącymi. W domku, gdzie jest ogrzewanie, gdzie jest prąd, no i są świetne warunki. Tym bardziej, że tutaj przede mną, jak widzicie, jest moje łowisko. Jak może niektórzy się domyślają, jest bardzo mało wody, bo spuszczamy delikatnie wodę, bo będą prace, będzie łowisko prawdopodobnie powiększane, będą nowe domki, więc no, naprawdę fajny temat się szykuje. Pierwsze pięć miejsc otrzymuje nie dość, że kod rabatowy minus trzydzieści pięć procent, nie dość, że wyjściówki na łowisko, to i jeszcze nagrody rzeczowe, które za chwilę Wam się wyświetlą.
Pierwsze trzy miejsca otrzymują wędkę wraz z kołowrotkiem, wędkę F L Carp Feeder dwa w jednym, jest to wędka, która jest najczęściej przez nas, przez nasz Team RaFish używana, plus kołowrotek z żyłką. To jest dla pierwszych trzech miejsc. Kolejne dwa miejsca otrzymują pakiet pięciu zanęt, tych najbardziej skutecznych, pięciu opakowań kulek proteinowych najbardziej skutecznych, plus pięciu opakowań przynęt Method Feeder. I są to nagrody rzeczowe, plus oczywiście wiadomo, darmowa wejściówka na łowisko i rabat trzydzieści pięć procent na jednorazowe zakupy wraz z gratisem z nowości na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Oczywiście pokazywanie nagród będzie w filmie, losowa-, losowanie. Najlepsze prace będą pokazane w filmie i do tych osób się zgłosimy, ewentualnie wy do nas się będziecie zgłaszać po filmie ze wynikami konkursu.
Pracę będę wybierał wraz ze swoimi znajomymi. Czym będę się sugerował? Pomysłem, czymś niekonwencjonalnym, na pewno prace takie typowe nadające się do położenia gdzieś na łowisku, czyli coś drewnianego albo coś innego. No tutaj, tutaj liczę na waszą kreatywność i pomysłowość. Takie prace na pewno będą wyżej oceniane. Niech każdy w swoich pracach zapoda swój adres, dane, mail, numer telefonu. Jeżeli sam się do kogoś nie zgłoszę, to proszę o kontakt. Tu się wyświetlają dane do swoich prac artystycznych, więc na te dane, które tutaj widzicie, na ten adres, adres jest podany też w opisie, należy wysyłać swoje prace konkursowe do dnia trzydziestego pierwszego grudnia. Ogólnie wszystkie z wysłanych prac, wszystkich z, pra-, z prac artystycznych, plastycznych, które otrzymamy, to wszystkie te prace będą pokazane w filmie, więc każdy z Was zobaczy swoją pracę. Praktycznie tutaj nie ma przegranych, bo każdy, kto weźmie udział, otrzymuje kod rabatowy minus trzydzieści pięć procent plus jakiś gratis do zamówienia od nas.
Dalej, pierwsze trzydzieści miejsc otrzymuje jeszcze dodatkowo darmową wlotkę do mnie na łowisko, gdzie normalnie doba kosztuje sto złotych, więc to nie ma tutaj przegranych, praktycznie każdy wygrywa. Plus te pięć najlepszych miejsc otrzymuje jeszcze dodatkowo, oprócz tych rzeczy, które wymieniłem, nagrody rzeczowe. Swoje prace plastyczne, artystyczne należy wysyłać na adres podany w opisie. No i te prace zostają u nas, nie ma możliwości późniejszego zwrotu, jeżeli ktoś tam przegra czy coś takiego, bo były takie sytuacje, że niektórzy rok temu czy tam dwa lata temu wysyłali do nas pracę, nie wygrali tam wysokiego miejsca, to prosili, aby te prace odesłać. Więc no, jak coś, to, to coś takiego nie istnieje. Oczywiście mogą to być zwykłe rysunki ryb na jakiejś kartce papieru, może to być namalowane farbami, może to być wykonane z czegokolwiek. Temat, tak jak wspominałem, jest to wędkarstwo, hodowla ryb. Mogą to być prace właśnie, które się nadają, aby gdzieś na łowisku położyć, przyczepić do drzewa. Jak widzicie u mnie tych drzew, krzaków, altanek, domków trochę jest, no i będzie więcej. Więc no, zapraszam do brania udziału. Konkurs trwa do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do tego czasu można wysyłać na podany adres swoje prace artystyczne, konkursowe. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i